Nowoczesne technologie w ochronie zdrowia ludzi i zwierząt. Zapraszam. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ponownie gościmy w Warszawie w poradni Integrum. Naszym i Państwa gościem jest pan doktor Bogumił Wojnowski. Pan doktor jest doktorem weterynarii. Witamy jeszcze raz po raz kolejny u Pana.
Kłaniam się.
Nasze poprzednie odcinki cieszą się ogromną popularnością.
Kłaniam się.
Jest wiele odsłon w internecie, a więc to znaczy, że to interesuje Polaków. W zajawce powiedzieliśmy, że będziemy mówić o szczególnych metodach, które pozwalają działać w tej płaszczyźnie profilaktyki
Schorzeń chronicznych.
schorzeń chronicznych, tej medycyny, można powiedzieć, która dotyczy zarówno zwierząt, jak i ludzi, czyli idziemy śladem doktora Kropa z Kanady.
Tak. Tak, też. Ale ja chcę tu wspomnieć o moim koledze, też lekarzu weterynarii, który jest autorem takich preparatów jak TP1, TP2. Są to preparaty istniejące na rynku od kilkudziesięciu lat. Mimo tego, że są nieskomplikowane w swoim składzie, a zawierają mikroelementy, ale pomagają ludziom w najgorszych sytuacjach.
Przepraszam, to są preparaty dla zwierząt, które pomagają ludziom?
Też są przede wszystkim dla ludzi wymyślone.
Mhm.
Produkuje je bratanek doktora Podbielskiego w Międzyrzeczu. Natomiast autor, doktor Podbielski, był lekarzem weterynarii, przyjmował też w Warszawie pacjentów. Bywało, że kolejka stała na schodach, żeby się dostać po poradę doktora Podbielskiego. Pan doktor Podbielski był wrogiem palenia papierosów. Jak ktoś tylko się przyznał, że palił papierosy, to
Nie przyjmował.
nie przyjmował po prostu. Stwierdził, że po prostu szkoda roboty na takiego. Natomiast ja od niego przyjąłem to, że diagnozując moich klientów, jeżeli stwierdzę metale ciężkie, wszystko jedno z jakiej przyczyny, czy z palenia papierosów, czy ze szczepionek, to najpierw usuwam metale ciężkie metodą chelatowania. Mamy taki dobry preparat doustny w odróżnieniu od formy dożylnej, który z takiej Z takiego miejsca pod językiem wchłania się bezpośrednio do tętnicy, do żyły szyjnej i dostaje się do organizmu z pominięciem żołądka.
Mhm. I to jest polski preparat dostępny w Polsce?
No to jest... Nie, no niestety jest importowany.
Mhm.
Niemniej jest to prosty, prosty produkt, bardzo wygodny w użyciu. To są metale ciężkie, ale doktor Podbielski w swojej karierze znał profesora Aleksandrowicza, jednego z największych lekarzy polskich, który zasłynął takim powiedzeniem, że wszystkie choroby są do wyleczenia, tylko my nie wiemy, jak je leczyć.
Tak.
Także ja, kontynuując te myśli jednego i drugiego pana, no właśnie twierdzę teraz, że mając takie metody rozwiniętego biorezonansu lub metodą kwantową, my możemy ocenić stan zdrowia pacjenta, zarówno człowieka, jak i zwierzęcia, ale także możemy zbadać.
Panie Bogumile, rozmawialiśmy o takim pojęciu jak probiotechnologia. Czy my zaczynamy w tej chwili o tym mówić?
No, to jest mój konik, dzieło ostatnich kilku lat, kiedy poznałem polską firmę, która na licencji amerykańskiej produkuje probioemy.
Mhm.
Ale też muszę się pochwalić, że mój pierwszy artykuł na temat probiotyków ukazał się w Koniu Polskim gdzieś koło roku 86. Były to probiotyki ze Szwajcarii, gdzie firma Equibol to dostarczała i do dzisiaj dostarcza. Z tym, że wtedy kilogram tego specyfiku kosztował 150 franków szwajcarskich.
Szwajcarskie.
Ale był oczywiście dla nas niedostępny. Natomiast dzisiaj mamy do dyspozycji preparaty w płynie. Mamy też nawet nasączone probiotykiem perełki takie ceramiczne, które wrzuca się do wody przed gotowaniem i ona po prostu zmienia swoją strukturę i właściwości na taką prozdrowotną. Także tak, to jest produkt japoński, importowany przez firmę Probiotics i możemy to dystrybuować jako środek naturalny.
I to jest do wielokrotnego użytku? Do zmiany struktury wody. Właśnie na temat wody wiem, że kilka dni temu miał Pan audycję w radio. My też na naszym kanale nakręciliśmy kilka odcinków dotyczących wody. Wspominał Pan o wodzie o nazwie Nantes. Czy to jest nazwa wody, firmy? O co chodzi z tą wodą?
Proszę pana, 2 lata temu zorganizowałem konferencję naukową w Bibliotece Narodowej, gdzie wzięło udział około 150 uczestników, lekarzy z kraju, z zagranicy i tam wystąpił pan prezes Oszczęda z Bolesławca, który od wielu lat Produkuje urządzenia do deklastrowania wody, czyli do wprowadzania jej w takie stadium rozbitych klastrów, dzięki czemu ona jest wchłaniana w całości i jest dystrybuowana w buteleczkach 200 ml lub w kanistrach 5-litrowych. I okazuje się po badaniach w laboratoriach naukowych Uniwersytetu w Krakowie, w Białymstoku, że ta woda ma właściwości tak zwane detoksykacyjne.
O.
Wystarczy wypić 200 ml dziennie tej wody i to zapewnia taką funkcję, jakby człowiek wypił 1,5 czy 2 litry wody.
Czy to deklastrowanie wody ma wpływ z tymi urządzeniami, o których Pan wspominał? Czy to jest inna technologia?
Nie, nie, to jest technologia pochodząca,
Czy na czym polega to deklastrowanie? Czy to jest napromieniowanie tej wody czymś?
to w pewnym sensie poddanie niskiej temperaturze tak zwanej plazmy i ta woda wtedy zmienia swoją strukturę.
Mhm.
To wynaleźli uczeni białoruscy i ta metoda została zaimportowana razem z jej twórcą, który został wspólnikiem w firmie Nantes i oni dzisiaj stanowią mocne ogniwo producenckie właśnie tej wody. Jest bardzo...
Czyli ta woda jest w Polsce dystrybuowana, tak?
Tak, oczywiście.
Wspominał Pan, że w małych opakowaniach.
W 200 ml i w 5-litrowych do użytku dla ludzi.
Czyli, a dla zwierząt?
Ale a dla zwierząt właśnie postawiliśmy niedawno u mego hodowcy, którego tam wspomagam od kilku lat, urządzenie wielkości zamrażarki i to urządzenie produkuje 10 ton tej wody na dobę i te 40 tysięcy kurczaków, które są
Mhm. Na farmie.
Co?
To jest farma, tak? Rozumiem.
To jest kurnik.
Kurnik.
Kurnik, pojedynczy kurnik.
No właśnie, no i jaki to ma wpływ? Mówiliśmy o, jeśli chodzi o ludzi, że ma właściwości detoksykacyjne, a w przypadku zwierząt, co Pan zaobserwował, dając właśnie tą wodę deklastrowaną w tym kurom, jaki był efekt podawania tej wody?
Proszę pana, te efekty można przeczytać na stronie firmy Nantes, ale ja przeżyłem to obserwując.
No jako właśnie lekarz weterynarii. No.
Proszę pana, no, kurczęta to są bardziej wesołe, lepiej jedzą, <laughs> dużo piją, szybko przyrastają, skraca się okres tuczu, hodowca oszczędza na kilku tonach paszy, bo one szybciej osiągają swoją docelową wagę,
No a my jako konsumenci, jaką mamy z tego korzyść?
a mamy korzyść taką, że nie ma chemii w mięsie.
To znaczy, że nawet jeśli by dostawały te kury paszę z genetycznie modyfikowanych produktów, to ta woda jest w stanie zneutralizować?
Dobrze pan myśli, proszę pana. Prawie że ukradł pan mój pomysł, bo ja wymyśliłem właśnie to zdrowe mięso z Mazowsza, gdzie pomimo tego, że kurczęta jedzą paszę GMO, to zarówno ta woda zdrowa, jak i probiotyki mogą to przetworzyć w organizmie na tyle, że to GMO nie będzie tak...
Mhm. Zostanie zneutralizowane.
Tak jest.
Czy pan to mówi na podstawie przypuszczeń, czy to są już pana, bo wiemy, że był pan pracownikiem naukowym w SGGW, więc czy to pańskie oświadczenie jest poparte już doświadczeniami?
Wie pan,
No bo to wie pan, że to jest przełom. My ciągle rozmawiamy na temat ekologicznej żywności. Wiemy, że drób niestety nie należy do tej grupy zdrowych produktów, więc no to byłby naprawdę przełom.
i mięso jest śliskie następnego dnia po przechowaniu w lodówce. Więc ja wziąłem to z obserwacji dotyczących probiotyków stosowanych do ziemi, gdzie pomimo tego, że w ziemi są metale ciężkie, to bakterie probiotyczne, które są podane do gleby, one potrafią przetworzyć, jakby zjeść, nasycić się tymi metalami ciężkimi, tworząc z nich chelaty, formy schelatowane, czyli organiczne połączenia.
Czy mogę to przełożyć na taki, powiedzmy, język nienaukowy? Czyli jeśli jest drzewo i jest liść i ten liść pochłania dwutlenek, czyli no, oczyszcza w jakiś sposób atmosferę, to ta woda ma taki wpływ na związki chemiczne zawarte w ziemi, że neutralizuje je, tak? Czy tak to można powiedzieć?
Może nie do końca tak, jakkolwiek tutaj poruszył pan taki temat, który dotyczy właśnie wzrostu roślin, liści, owoców po zastosowaniu wody, ale no my idziemy dalej, my stosujemy też preparat, który się nazywa Ormus, a to już jest z kolei mieszanina nie tylko mikropierwiastków, ale też ultrapierwiastków.
Ormus. No.
Łącznie.
Pozyskiwanej z soli, tak? Na ile mam wiedzę. No może wchodzimy za daleko, czy...
Nie chcę opowiadać tu o technologii, bo to jest sprawa dla chemika, natomiast tam są też sole srebra, złota.
Tak.
No i to robimy takie doświadczenia na razie mikro.
Panie doktorze, czyli woda deklastrowana ma wpływ na neutralizację metali ciężkich, tak? Tak możemy powiedzieć?
No powiedzmy, ma działanie też jakby trochę antybiotyczne i także hamuje wzrost komórek rakowych in vitro.
To ciekawe.
Są na to dowody, także Medycyna się opiera przed zastosowaniem szerszym tej wody, nie wiem dlaczego, w związku z czym producent zwrócił się w stronę rolnictwa i promuje tę wodę zarówno w ogrodnictwie, jak i sadownictwie, jak i w hodowli zwierząt.
Mhm.
Cały szereg już zwierząt pije tę wodę jako normalną taką normalny składnik diety poprzez zastosowanie właśnie tych urządzeń bezpośrednio w kurniku, czy w stajni, czy...
Mhm. A czy ma pan doświadczenia już, które mówią o pozytywnych wynikach, jeśli chodzi o stosowanie tej wody na organizm ludzki?
No, organizm ludzki, no to już wspomniałem, że to laboratoria Uniwersytetu w Białymstoku, w Krakowie zrobiły te doświadczenia, one są opisane na stronie firmy Nantes, ale ja polecam swoim klientom picie tej wody. Stwierdzam, że następuje szybsza regeneracja organizmu. Sam zresztą ją też piję.
Tak?
Tak.
Czyli jest pan królikiem doświadczalnym i wyniki są bardzo pozytywne, tak?
Mam jeden baniak mam w domu, jeden w pewnym sensie zdaję relację producentowi, który mnie też wspiera, ale on też produkuje kosmetyki doskonałe na tej wodzie, także dzięki tej wodzie kosmetyki lepiej działają, lepiej się wchłaniają.
No to już wiemy, to już wiemy. Panie doktorze, są tutaj u pana suplementy firmy Invex. Wiem, że to jest bardzo, bardzo nowoczesna firma, która wprowadza niesamowite technologie. Rozmawialiśmy tutaj przed wejściem, przed nagraniem tego odcinka. Czy coś mógłby więcej pan powiedzieć na temat tych suplementów?
Tak, mógłbym dosyć dużo powiedzieć, natomiast od kilku lat jestem w kontakcie z producentem tych produktów.
To jest polska firma.
To jest polska firma rodzinna, rodzina Szczepaniaków i pan Stanisław Szczepaniak jest jednym z największych wynalazców polskich, może nawet w Europie, ma około 160 patentów. Jest przede wszystkim producentem chemii dla przemysłu, galwanizacji, uzdatniaczy oleju czy benzyny. Natomiast z racji zainteresowania się własnym zdrowiem wynalazł preparat Silor B, to jest preparat krzemowy, a wiadomo też od dawna, że bez krzemu nie ma życia.
Mhm.
I zarówno dr Rybczyński, który podnosił rolę krzemów w leczeniu raka, jak i inni naukowcy stwierdzają, że krzem może pomóc w uzdrawianiu. My to mamy, tak, tak, oczywiście.
Czy wspomóc leczenie onkologiczne?
Mamy ten preparat Silor B też z jodem, ale też pan Szczepaniak produkuje wodę, też wodę utlenioną, która ma też działanie fantastyczne
Mhm.
Do dezynfekcji zarówno ciała,
Mhm.
ran.
Czyli mówimy tu o nadtlenku wodoru.
Tak jest, tak, tak. <clears throat> Tylko ta forma dzięki właśnie tym niepospolitym zdolnościom pana Szczepaniaka dodał do niej srebro i bor i w tej postaci ona stanowi doskonały środek dezynfekcyjny.
Mhm.
Ale też wczoraj mi powiedział w rozmowie, bo też miałem z nim wywiad na temat wody, właśnie w Radiu Wnet, o tym, że można ją używać na przykład do dezynfekcji obuwia, do dezynfekcji właśnie pomieszczeń stajennych, czy mieszkania, czy...
No, czyli mówimy o profilaktyce, tak?
Tak, właśnie, to jest ta nowoczesna technologia na użytek zarówno medycyny, jak i weterynarii. No i stąd właśnie takie pojęcie to wspólnego zdrowia, które promuje pan doktor Krop.
Mhm.
No ja to w pełni popieram i twierdzę, że właśnie powinno się kształcić lekarzy medycyny i weterynarii w tym szerokim zakresie.
Powinni współpracować, tak?
No, powinni. Natomiast jak widać z relacji z spotkania pana Zięby w Radiu Katowice, profesorowie medycyny nie są za tym.
A, proszę Państwa, <laughs> może dziś nie będziemy na ten temat rozmawiać.
A to tylko wspominam.
Jasne. Bardzo, bardzo Panu dziękujemy za nasze spotkanie. Państwa zapraszamy na kolejne spotkanie. Również zapraszamy Państwa, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Do widzenia Państwu.
Do widzenia. Dziękuję.